Pozycje rąk i nóg. W balecie klasycznym precyzyjnie zdefiniowane pozycje rąk i nóg stanowią fundament techniki. Budują także walory estetyczne. W przypadku ułożenia rąk, ich zadaniem jest m.in. stworzenie wrażenia długiej szyi i eleganckiej ramy dla ciała. Także strój tancerek i tancerzy baletowych eksponuje i podkreśla precyzyjne ruchy nóg oraz rąk. Charakterystycznym elementem stroju kobiet jest paczka, stercząca na biodrach tiulowa spódnica. Mężczyźni występują w kolecie, kaftanie sięgającym do pasa i przylegającym do ciała oraz obcisłych trykotach. Skodyfikowane pozycje rąk i nóg są wykorzystywane w ćwiczeniach baletowych. Są też punktem wyjścia do kroków i figur tanecznych, z których składa się baletowa choreografia. W balecie klasycznym istnieje kilka szkół, które mają nieco odmienne sposoby opisywania i wykonywania pozycji rąk i nóg. Najczęściej wyróżnia się jednak 5 pozycji nóg i 3 pozycje rąk, plus pozycję przygotowawczą.